A więc doczekaliśmy się. Mamy nowe armory. Ostatniej nocy dostaliśmy aktualizację do armory, która niestety nie wygląda pewnie tak, jakby większość z Was chciała, a wygląda zupełnie inaczej. O co mi chodzi, że wygląda zupełnie inaczej? No bo możemy zobaczyć, że na przykład takie skrzynki jak skrzynka galerii, czy na przykład nasze naklejki, no zbytnio się nie zmieniły. Możemy zobaczyć, że skrzynka galerii dalej jest dostępna, można trafić w niej to samo, co można było trafić poprzednio. No, ale mamy coś nowego. Mamy na przykład nową skrzynkę. No, a co z tymi kolekcjami, które mieliśmy? Kolekcja graficzna, kolekcja sportowa, czy tym podobne kolekcje. Jak widzicie, kolekcja Overpass 2024 dalej została w gierce. No i dalej można trafiać te same skiny, których i tak jest dużo nasupply'owane. Więc jest to mega interesujące, no bo większość z nas myślała, że jak będzie ta rotacja skinów, no to będzie rotacja absolutnie wszystkiego, a nie dodanie tylko na przykład jednego itemu i dwóch kolekcji. Patrząc na to, no to zostało nam niezmienione po prostu, że mamy czarmy, no czarmy zostały w takie same jak mieliśmy. Mimo tego, że Valve dopuściło tworzenie czarmów nawet na społeczności, na oczywiście warsztacie społeczności, ale niestety nawet tego nie wykorzystali. Więc wszystko można dalej dropić. Czy to dobrze? No pewnie dla takiego zwykłego gracza, który chciałby sobie wydropić jakąś M-kę, no to jest całkiem spoko. Ale dla inwestora, takim jak my jesteśmy, no to niezbyt jest to spoko. Jeżeli chodzi o nowości, bo na pewno jesteście ciekawi, jak wyglądają nowości aktualne w Counter-Strike'u, to wygląda to w sposób następujący. Dostaliśmy nową skrzynkę, coś pokroju właśnie skrzynki galerii. No i zobaczymy, jak wyglądają właśnie skiny z tej skrzynki. Mamy oczywiście taką M4, która wygląda, no powiem wam szczerze, tak przeciętnie, ale na taki niebieski skin, no to w sumie może być, ale nie będzie ona kosztować naprawdę dużo pieniędzy, więc przejdźmy sobie dalej. Mamy takiego maga, który po prostu wygląda, no te skiny, jeżeli chodzi o jasno-niebieskie, one są raczej takie, bym powiedział, przeciętne. A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2.
Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci pirateswapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam, oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie. Mamy na przykład takiego skauta, który moim zdaniem bardzo, bardzo mi się podoba, bo ma fajne te wstawki takie ala metalowe, takie ala, bym powiedział, jakiś tutaj taki metal bardziej taki luksusowy, czy coś w tym stylu. Na pewno wygląda to trochę jak taki skin w wersji premium. Wiecie, że on wygląda troszeczkę, jakby był droższy niż na przykład to i to. Więc przejdźmy sobie dalej. Możemy zobaczyć P2000, które wygląda w sposób następujący. No i ten skin też nie robi jakiegoś na mnie dużego wrażenia. No, ja wiem, że to są te skiny, które mają bardzo niską jakość i one muszą tak wyglądać, żeby być po prostu tanie. No ale czasami wiemy, że te na przykład tanie skiny, te na przykład niebieskie wyglądają całkiem nieźle, ale tutaj na razie najbardziej podoba mi się właśnie ten skaucik, no bo wygląda najbardziej premium. Mamy takiego uspa, który na pewno będzie miał wielu zwolenników, bo po jakimś czasie na pewno będzie mega tani i no będzie taką po prostu tanią alternatywą. Jakiś fajny USP, mamy tutaj fajny taki, że tak powiem, tłumik, który naprawdę nieźle wygląda. Przechodząc dalej, bo naprawdę tych skinów jest trochę, mamy MP9, które wygląda w ten sposób i ma takie fajne wstawki niebieskie, ale też tutaj szału nie ma, dupy nie urywa. Przechodząc dalej, mamy XM-a, którego jeszcze dzisiaj <laughs> omówimy, zaraz wam powiem dlaczego, ale ten XM wygląda też całkiem nieźle, bo też to jest tutaj tak ładnie zrobione i to też wygląda trochę bardziej premium niż poprzednie skiny. Ja lubię, gdy jakiś skin ma dopracowane jakieś rzeczy.
No i mamy Digla, który wygląda moim zdaniem naprawdę, naprawdę nieźle. Jeden z lepszych Digli, jakie ostatnio dostaliśmy w grze. Ja nie wiem dlaczego, ale to wygląda w ogóle mi jak jakaś skóra węża albo skóra jakiegoś smoka, więc jest to naprawdę fajne. No i ta rękojeść, którą tutaj mamy, jest naprawdę, naprawdę fajna, bo mamy tutaj jakiegoś smoka, nawiązanie do smoka, jakiegoś węża oczywiście i tu jest taka właśnie skóra a la węża. I moim zdaniem w grze na niektórych mapach może wyglądać to po prostu niesamowicie, bo ten skin będzie się błyszczał. Jestem ciekawy, jak będą wyglądać na nim różne crafty, bo już niedługo, pewnie nawet po TikToku zaczną latać jakieś krafciki odnośnie nowych skinów i jestem ciekawy, jak zachowają się naklejki na przykład z The Armory. Czy będziemy mieć dalsze piki, czy może ten cały hype na te naklejki już się całkiem wypalił. Przechodząc dalej, mamy kolejnego skina do Zeusa. No, bo prezentuje się on w sposób następujący. Czy jest to coś fenomenalnego? Nie, ale jest to skrzynka, ale jest to skórka, która na pewno będzie miała dużo zwolenników. No bo wiem, że ludziom podobają się takie nowoczesne skiny, czy coś w tym stylu. Ale ja tam za dużo tym Zeusem nie gram, więc dla mnie to jest naprawdę mała zmiana. Przechodząc dalej, mamy takiego skina jak Nowa, która wygląda w ten sposób i moim zdaniem, nie wiem dlaczego, ale mi to bardzo przypomina na przykład nowe Hyper Bestie, tylko że troszkę mniej mroczną. No, przechodzimy do Gaila. Gail wygląda w ten sposób, no i powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi o Gaila, no to mamy zdecydowanie lepsze, no i moim zdaniem tanie skiny. Mamy tutaj P90 prawie Ice Cold, nie wiem dlaczego to się nie nazywa Ice Cold, ale fajnie wygląda, nawet się będzie fajnie mienić, jeżeli chodzi o jakieś mapy, gdzie mamy słoneczną pogodę, więc będzie to na pewno miało jakąś swoją, jakąś większą cenę, ale jest to P90, więc nie jest to jakoś mega często używana broń, szczególnie na jakichś wyższych poziomach. Jeżeli chodzi o broń, która jest często używana, to teraz porozmawiamy o kałachu, który wygląda w sposób następujący. No i powiem wam szczerze, że ten kałach jest fajny, ale według mnie tu za dużo się na nim dzieje, bo tu jest po prostu rozpierdziel, że tak powiem. Ja wiem, że to może się wielu osobom podobać, ale no moim zdaniem tego jest za dużo. Ogarnąć tutaj, co się dzieje na tym kałachu, to będzie naprawdę, naprawdę ciężko, ale moim zdaniem w grze może wyglądać, jak już będziemy go trzymać, będziemy nim grać, będziemy nim się miotać, no to może wyglądać naprawdę, naprawdę nieźle. Przechodząc dalej, mamy też skina do Glocka 18, który wygląda w ten sposób i w porównaniu do na przykład Kałacha to wygląda on moim zdaniem kiepsko, bo ten kolor po prostu mi się nie podoba. Ale wiecie, każdy ma swoje gusta, guściki i komuś może się nie podobać, a komuś może po prostu przypaść do gustu. Więc tutaj zależy od tego, co wy preferujecie. A my przechodzimy do skina do UMP45, który prezentuje się w sposób następujący i wygląda on taki dosyć, bym powiedział, że kreskówkowy sposób, ale na pewno będzie miał jakichś swoich zwolenników, jeżeli chodzi o to, no bo wiemy, że są ludzie, którzy lubią tego rodzaju skiny. Ja oczywiście coś bardziej minimalistycznego bym wolał, ale to naprawdę prezentuje się całkiem nieźle. Mamy tutaj takie amunicje, jeżeli chodzi o magazynek, więc fajnie to wygląda, to jest naprawdę fajny efekt. A my przechodzimy już do skinów czerwonych, czyli tych najbardziej pożądanych. No i prezentuje się to w sposób następujący. Nie wiem dlaczego, ale mam tutaj, jeżeli chodzi o tego Bad Tripa, to też mam takie wrażenie, że jest to troszkę podobne do Hyper Bestii, ale też ma swój taki wyjątkowy styl, bo jest trochę bardziej jaśniejsze. Więc napiszcie, co wy o tym sądzicie, bo według mnie może być to jeden z takich ciekawszych skinów do Famasa, no bo tych za bardzo takich ciekawych to nie mamy. No i oczywiście ten skin, na który chyba każdy z nas czekał i o którym było bardzo dużo mówione, czyli AWP Printstream po prostu. AWP Printstream. Mamy M4 Printstream, mamy USP Printstream, mamy Digla Printstream, no i dostaliśmy, moi drodzy, AWP Printstream, która no na 100% będzie najbardziej pożądaną tutaj z tej skrzynki itemem. No i moim zdaniem taką renomę jak ma Printstream, to chyba nie ma żaden skin w CS-ie, no bo jest to skin, który wygląda dobrze praktycznie na wszystkim, a tym bardziej na AWP, bo jeżeli to by było na kałachu, to jeszcze bym to zrozumiał, że mogłaby być sytuacja podobna jak do M4, ale do AWP skiny są zazwyczaj droższe. Więc ja tu uważam, że ten skin w wersji Factory New, w Star Treku czy coś w tym stylu będzie bardzo, bardzo, bardzo drogi.
Ale to nie wszystko, co dostaliśmy w dzisiejszej aktualizacji, ale mamy też na przykład kolekcję Train 2025. No i jeżeli z tą kolekcją jest wszystko w porządku, to no, <laughs> dlaczego mamy jeszcze kolekcję Overpass 2024? Czy to w ogóle idzie do tego, że te skiny nigdy nie będą usuwane, a tylko będzie więcej opcji do brania? Czy Valve po prostu to już zostawi na zawsze? No bo nie wydaje mi się. Na przykład po co by mieli dodawać aktualizację, gdzie w warsztacie można dodawać czarmy? No trochę to jest bez sensu, ale zobaczymy, jakie będą te ruchy. Zobaczmy, jak wygląda nasza kolekcja Train 2025. A zacznijmy sobie od Galila, który wygląda trochę jak takie zielone jabłuszko właśnie, jak mówi sama nazwa. No ale takie dosyć, bym powiedział, jabłuszko troszeczkę przejrzałe może, czy coś w tym stylu, no bo ten zielony to jest taki mega jasny zielony, a nie taki jakby dojrzałe jabłko. Więc przejdźmy dalej i mamy skina, który no nie wyróżnia się tutaj na tym P250, no bo jest to taki dosyć defaultowy, bym powiedział, troszeczkę skin. Jest tu jakieś kolorki, trochę narzucone, trochę bez jakiegoś większego polotu, więc wygląda to po prostu w taki sposób. No i według mnie to jest naprawdę mid tier, jeżeli chodzi o skina. Mamy też P90, które w moim skromnym zdaniem wygląda po prostu najgorzej ze wszystkich skinów dostępnych właśnie w tej nowej aktualizacji. Dostaliśmy też CZ-kę, która no wygląda spoko jak na skina do CZ-ki, no bo fajnie się mieni, jeżeli chodzi o te wstawki właśnie tutaj, takie brązowe, no bardzo, bardzo przyjemnie może to wyglądać, jeżeli będzie padało na to fajne światło. Jestem ciekawy, jak do tych skinów będą prezentować się na przykład naklejki, czy ludzie wymyślą jakieś ciekawe crafty odnośnie tego, więc jestem ciekawy, jak właśnie zachowają się ceny naklejek, bo może być taka sytuacja, jak było na początku z Armory, że cały czas wychodziły nowe crafty. Tylko jestem ciekawy, czy już nie wykorzystaliśmy większego potencjału tych naklejek. A przechodząc do Auga, bo trochę za bardzo się rozgadałem, no to prezentuje się on w sposób następujący. Mam trochę takich efektów 3D, jeżeli chodzi o Magazynek, ale tak to wygląda po prostu trochę ciemniej niż taki zwykły AUG, więc tutaj nie ma jakiegoś zbytniego podjarania z mojej strony. Przechodząc do Nowy, to wygląda ona jak po prostu większość skinów do Nowy. Jestem ciekawy, jak właśnie będzie wyglądać w takich słabszych stanach, no bo pewnie będzie mega, ale to mega zryta i czarna. Mamy UMP 45 i to jest skin, który w ogóle wydaje mi się, że już takiego skina kiedyś mieliśmy, jakiegoś podobnego, ale w sumie nie jestem pewny. Przechodząc do XM-a, o którym jeszcze zaraz powiemy, bo jest bardzo ciekawa sprawa, no to prezentuje się on w sposób następujący. Przechodząc do Glocka, to mamy tutaj Glocka, który jest zielony, a Glocków zielonych naprawdę mamy mało. Ale ma on tutaj wstawki symulujące właśnie tego traina, no bo symuluje on troszeczkę tego właśnie, ten właśnie pociąg z mapy The Train. No ale prezentuje się to w sposób no niekoniecznie dobry. Mamy też Famasa, który wygląda na swój sposób podobnie, jeżeli chodzi o górę, do Famasa Mecha Industries, więc no powiem wam szczerze, to jest połączenie takiego Kacha Mecha Industries i połowy jakiegoś skina jakiegoś zupełnie innego. Mamy też skina z wybielenie, który moim zdaniem w jakichś naprawdę wysokich patternach, jeżeli chodzi o kolor biały, może być naprawdę, naprawdę drogi. No bo znając skina wybielenie, no to pewnie w gorszych stanach będzie mega zryty i czarny, a te najlepsze stany będą miały swoją jakąś wysoką cenę. Mamy też Maga 10 i jeżeli ja nie lubię jakichś takich mega skinów, które mają wybuchy, dzieje się na nich 10 tysięcy rzeczy, no to jeżeli chodzi o Maga, no to ja lubię, żeby ten skin się świecił, wyglądał jakoś futurystycznie i moim zdaniem chyba będziemy musieli sobie takiego Maga sprawić. Mamy tutaj kolejnego skina do Zeusa, który trochę wygląda jak skin Bulldozer, więc fajnie, fajnie. Fajnie, bo jest to taki skin, który jest najbardziej stonowany jak na razie do tego Zeusa w całej jego chyba historii i powiem wam szczerze, że to jest moim zdaniem najlepszy skin do Zeusa, jakiegokolwiek ujrzałem. No bo tamte skiny albo były takie w wersji, że tak powiem, Bardzo, bardzo futurystycznej, ale nie było nic tak stonowanego, żebyśmy mogli założyć to i uważać to za coś mega eleganckiego. A tutaj dostajemy takiego skina. Mamy M4A4, które wygląda w sposób następujący i moim zdaniem jakby te płomienie były czerwone albo coś w tym stylu, ten skin by był mega drogi, a z racji tego, że są to takie żółto-pomarańczowe płomienie, no to ten skin raczej nie będzie jakiś turbo drogi, ale na pewno będzie miał swoich zwolenników, jeżeli chodzi o osoby, które grają tą M-ką, no bo tych jest pewnie zdecydowanie mniej niż grają M-ką z tłumikiem. Ale moim zdaniem jest to fajna alternatywa, a może być to naprawdę budżetowa alternatywa, patrząc na to, że jest to tylko fioletowy skin, a nie wygląda on w jakiś, nie wiem, zabójczy sposób. MP9, które jest takim różowym skinem. Ja wiem, że jest sporo osób, które uwielbiają różowe skiny. Poza tym ma on fajny efekt taki błyszczącej, że tak powiem, błyszczącej tej rączki na dole tego magazynka, więc może to naprawdę ciekawie wyglądać, szczególnie przy spektowaniu, bo nie wiem, czy jak grając w grę, trzymając to w łapie, to widzimy ten magazynek, bo to chyba będziemy widzieć tylko przy spektowaniu. Przechodząc do skinów czerwonych, no to mamy tutaj kolejną AWP-kę. Widać, że Valve troszkę pododawało AWP-ek. No i to jest trochę moim zdaniem bardzo, bardzo fajna AWP-ka. A dlaczego o tym mówię? No bo jest taka minimalistyczna, ogólnie dobrze to wygląda, ale problemem jest to, że to Valve dodało dwie w sumie białe AWP. No bo dodali tam czerwoną AWP Print Stream, a tutaj dodali kolejną białą AWP, która wygląda w sposób następujący. Ja wiem, że ona nie jest do końca biała i że to nie jest Print Stream, ale no powiem wam szczerze, że mogliby dodać coś zupełnie innego do tej AWP. Bo na serio widzieliśmy na warsztacie Steam naprawdę dużo lepsze skiny, ale ten skin, powiem wam szczerze, że wcale nie wygląda źle i może być właśnie taką tańszą alternatywą dla Printstreama. Napiszcie, czy wam podoba się bardziej ten skin, czy właśnie Printstream. Ale to nie wszystko, moi drodzy, bo mamy też nowy, limitowany przedmiot dostępny przez 104 dni. A o co tutaj w ogóle chodzi? O to chodzi, że mamy właśnie takiego oto XM-a. No i spoko, <laughs> fajnie. Fajnie, że mamy limitowany przedmiot, tylko że to jest XM. No, a kto gra z XM-a? Czy jest ktoś, kto będzie chciał wydawać dużo hajsu na XM-a?
No na pewno znajdą się tacy ludzie, ale zdecydowanie więcej osób takich się znalazło, gdyby się znalazł tutaj na przykład USP, Glock, AK, M4, M4A4, czy takie pokroju bronie, ale nie broń, którą mało kto w sumie używa. Więc napiszcie, czy to zagranie Valve wam się podoba, że mamy limitowanego skina, ale którego w sumie nikt nie używa. Napiszcie też o tym, co sądzicie, jeżeli chodzi o kolekcje, które prezentują się w sposób taki, że reszta, na przykład inne kolekcje, wcale nie znikły. I mamy dalej Overpassa, mamy dalej kolekcję graficzną, mamy dalej kolekcję Sport and Field Collection, mamy dalej skrzynkę galerii, mamy dalej te same naklejki, gdzie się nic nie zmieniło, mamy dalej te same naklejki, gdzie się nic nie zmieniło, mamy te same zawieszki, gdzie się nic nie zmieniło, więc to wszystko prawdopodobnie zostanie z nami na jeszcze, jeszcze dłużej. Więc osoby, które myślały, że to już będzie całkowita zamiana przedmiotów na nowe, niestety się pomyliły. Napiszcie, co wy sądzicie o tej aktualizacji, bo moim zdaniem Valve poszło tutaj zdecydowanie po bandzie, nie usuwając przedmiotów, które były już dostępne. No bo moim zdaniem niszczy to trochę atrakcyjność i wyjątkowość tego eventu. Ale fajnie, że w końcu zobaczyliśmy coś nowego. No i najbardziej to żałuję, że nie mamy jakiegoś przedmiotu limitowanego, który by był na przykład takim skinem bardziej używanym. Ja wiem, że tutaj są różne patterny, tak jak możecie zobaczyć, że ten skin się ciągle zmienia i można tam trafić różne, różne jego wzory, ale szczerze powiem, że zdecydowanie wolałbym mieć tam zupełnie inną broń, bo z racji tego, że jest to XM, to ta broń po prostu nie może kosztować zbyt dużo. Mamy tak samo 5 możliwości przepustek, a jeżeli wy macie gwiazdki, to polecam wam wybrać jak najszybciej oczywiście case'a, no bo ten case przez pierwsze godziny, przez pierwsze dni po zejściu trade bana będzie naprawdę, naprawdę sporo warty, jak w sytuacji, gdzie mieliśmy galerii case'a. Ja niestety nie posiadam takich Gwiazdek, no bo po prostu nie mam zbytnio czasu, żeby grać w CS-a. Napiszcie, co wy sądzicie o tej całej aktualizacji i co sądzicie o tym, że Valve wcale nie usunęło innych kolekcji. Czy zobaczymy to usunięcie na dniach, czy to już zostanie z nami na stałe. Jeszcze szybkie losowanie na koniec. Zwycięzcy na M4. Losujemy trzech zwycięzców i ten, który pod tym filmem napisze pierwszy komentarz, dostanie M4. Oczywiście dajemy tutaj więcej sekund, żeby każdy mógł sobie przelecieć, zobaczyć, jakie miał szanse. Tutaj możecie sobie znaleźć właśnie na liście, która bierze udział w losowaniu, a my już kręcimy pierwsze losowanie i zobaczymy, kogo wylosuje maszyna losująca. Oczywiście jak wylosujemy kogoś dwa razy z rzędu, no to oczywiście losujemy jeszcze raz, żeby była trójka zwycięzców i mamy naszego pierwszego zwycięzcę. No ale spokojnie, jeszcze nie przegraliście, no bo możecie jeszcze być zwycięzcą M4 z poprzedniego odcinka. No i losujemy kolejnego zwycięzcę i kolejnym zwycięzcą jest właśnie tutaj nasz kolega. Więc losujemy ostatniego zwycięzcę w dzisiejszym odcinku i pamiętajcie, że wygra tylko ten, który będzie najszybszy i napisze pod tym odcinkiem komentarz. Więc mamy i trzeciego zwycięzcę, więc wasza trójka bierze udział w tym, kto dostanie M4. Po prostu wystarczy, że któryś z was jako pierwszy napisze komentarz pod tym filmem, więc mam nadzieję, że proste są zasady i pamiętajcie też o trade linku w opisie swojego kanału, żebym mógł wam bezproblemowo wysłać tą M4.